Wracamy dzisiaj wspólnie do ekspozycji pierwszego listu apostoła Piotra i czytając dzisiejszy fragment, przyszły mi na myśl słowa pewnego wiersza, który stał się takim powiedzeniem wręcz spotykanym często na co dzień w języku polskim. Cudze chwalicie, swego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie. Czy ktoś z was wie, kto jest autorem tego wiersza? Dziewiętnastowieczny nauczyciel języka polskiego, bo na więcej mu nie pozwolili z powodów politycznych, Stanisław Jachowicz. Polecam jego wierszyki i bajeczki, chociaż są one pisane już takim trochę starszym językiem, to jednak w bardzo prosty sposób zawiera w nich mądrość, która przemawia bardzo bezpośrednio i do dziecka, i do dorosłego. Cały ten wierszyk brzmi tak. Cudze chwalicie, swego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie, a boć nie śliczne te wioski liczne, ten kraj kochany. No, piękny wiersz. O czym on nam mówi? Mówi nam o wdzięczności, a właściwie o braku, braku wdzięczności albo o niezadowoleniu z tego, co mamy. Potrzebujemy uczyć się wdzięczności i potrzebujemy ją praktykować. Wdzięczność może nie jest jakąś szczególną dyscypliną duchową, niemniej jednak potrzebujemy się w niej regularnie ćwiczyć, ponieważ człowiek z natury niestety wdzięcznym stworzeniem nie jest. I nie kończy się to wraz z wiekiem nastoletnim, trwa to do końca życia. Niestety. Brak wdzięczności jest bezpośrednio powiązany z naszym niezadowoleniem z tego, co mamy. I skupianiem się na tym, czego nie mamy, a inni mają, a my nie mamy i jest nam źle. A inni mają lepszą pracę, a inni mają większy samochód, a inni mają lepiej, a inni mają fajniej, a inni mają nowsze. Inną formą tego samego powiedzenia jest to, że trawa u sąsiada jest bardziej zielona. I to w kilku językach jest to powiedzenie. Jak to jest, że u niego jest zawsze fajniej, u niego zawsze lepiej? I stąd tytuł kazania dzisiejszego: cudze chwalicie, swego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie, a nie dotyczy to tylko wymiaru takiego materialnego życia, dotyczy to również życia z Bogiem. I naszego takiego może czasami poczucia niespełnienia, niezadowolenia z tego, co jest. Bo gdy na przykład sięgamy do kart Pisma Świętego i poczytamy o Abrahamie, którego Bóg wybrał, przemówił do niego i go wybrał i cudownie prowadził, obdarzył go fenomenalnym bogactwem i rodziną. Chociaż długo czekał na tego syna, ale rodzinę miał. I tym cudownym ocaleniem jego, no w sumie nie pierworodnego, ale Sary pierworodnego Izaaka. Czy gdy czytamy o Mojżeszu, za czasów którego Bóg robił chyba największą ilość cudów w całej historii Starego Nowego Testamentu, bo za niego, za Eliasza i za Pana Jezusa i apostołów było te takie trzy momenty. Te plagi w Egipcie, rozstąpienie się morza, manna z nieba, woda ze skały, zwycięskie wojny. Gdy pomyślimy o Eliaszu, wstrzymał deszcz na trzy lata, rozmnożył mąkę i oliwę w czasie głodu u wdowy Sarepty, a jak jeszcze jej syn umarł, to go wskrzesił z martwych. Ogień ściągnął z nieba na górze Karmel na tą ofiarę, którą tam składał, a jak zakończył życie, wjechał ognistym rydwanem prosto do nieba. Ale tam się działo. Ale super się działo. A prorok Daniel, a Ezechiel, ich wizje eschatologiczne, a Jonasz z tą rybą, o której dzisiaj już wspominałem, i wielką Niniwą na kolanach. No, fantastyczne rzeczy się wtedy działy. Tylko u nas tak jakoś normalnie. Dzień po dniu, jutro poniedziałek, praca, panie, szkoła, zdalnie, niezdalnie, uczelnia. Jakoś tak mało cudownie, prawda? Otóż nieprawda. Absolutnie nieprawda. Przeczytajmy wspólnie te trzy wersety, które pominąłem już przechodząc pie- przez pierwszy rozdział, na tą szczególną okazję. Tego zbawienia pilnie poszukiwali i starannie je badali prorocy, którzy o tej dla was właśnie łasce prorokowali. Badali oni, na jaki i na jakiego rodzaju czas wskazywał działający w nich Duch Chrystusa, który zapowiadał cierpienia mające przyjść na Chrystusa i następującą po nich chwałę. Im zostało objawione, że nie im samym, lecz wam służyło to, co teraz oznajmili wam ci, którzy głosili dobrą nowinę mocą zesłanego z nieba Ducha Świętego. W te sprawy wpragną mieć wgląd aniołowie. <clears throat> Pamiętamy, że apostoł Piotr pisze swój pierwszy list do Kościoła, któremu jest źle. Do ludzi wierzących, do chrześcijan, którzy byli zniechęceni, żyjący jak sam Piotr na początku listu mówi, wygnańcy w obcej ziemi. Do ludzi, którzy potrzebowali pokrzepienia, którzy potrzebowali odświeżenia, może nawet takiej duchowej odnowy, bo było im źle, było im źle każdego dnia. To nie było tak, że no, przez chwilę jest niefajnie, ale już za miesiąc będzie dobrze. Ciągle było źle.
I Piotr wychodzi w tym pierwszym liście naprzeciw ich potrzebie. Jak to robi w tym fragmencie, który przed chwilą przeczytaliśmy? Otóż najpierw przywołuje proroków Starego Testamentu, czyli ludzi, których głównym zadaniem było słuchanie tego, co miał do przekazania im Bóg i mieli to przekazać innym ludziom. Taka, takie było zadanie proroka. Zaczęło się to od Mojżesza pod górą Synaj, wtedy, kiedy stanęli tam całym wielomilionowym obozem i Bóg przemówił do narodu, ale ludzie się przestraszyli Bożego głosu i poprosili Mojżesza, żeby on w ich imieniu rozmawiał. Więc Mojżesz wchodził na górę, rozmawiał z Bogiem, Bóg mu coś przekazywał, Mojżesz schodził z góry, przekazywał to ludziom. Znowu wchodził na górę, Bóg mu coś przekazywał, schodził. W ten sposób powstał urząd czy służba proroka. I tak trwało to później przez wiele pokoleń, aż do czasów Nowego Testamentu. Niezliczone w sumie, niezliczona ilość proroków, bo, bo nie wiemy, ilu, ilu tych proroków było. Było bardzo wielu, których Bóg posyłał do, do narodu wybranego, do Izraela całego, później do Izraela i Judy, później w czasie niewoli i po niewoli. Różnie to było, żeby przekazywali Boże przesłanie. Apostoł Piotr mówi swoim adresatom, że ci prorocy, popatrzmy na werset dziesiąty, poświęcali dużo czasu i wysiłku na poszukiwanie, czyli na zrozumienie, na zgłębienie spełnienia się Bożego ratunku, czyli zbawienia człowieka, o czym czytaliśmy w fragmencie uprzedzającym. Prorocy byli to ludzie, którzy starannie badali, analizowali długo i z wysiłkiem, wgłębiali się w Boże Słowo, gdy Bóg im je dawał. Ale co tak konkretnie oni chcieli zgłębić, rozgryźć, zrozumieć? Czytamy o tym w wersecie jedenastym, popatrzmy. Badali oni, na jaki i jakiego rodzaju czas wskazywał działający w nich Duch Chrystusa, który zapowiadał cierpienia mające przyjść na Chrystusa i następującą po nich chwałę. W gruncie rzeczy słowa te pokazują nam, że prorocy otrzymywali szczególny wgląd, którego nie mieli inni ludzie, ówcześnie im żyjący, w tajemnicę zbawienia. Na przykład w to, że Chrystus będzie Chrystusem cierpiącym i że dopiero po Jego cierpieniu nadejdzie chwała. Dla typowego Żyda pierwszego wieku taka myśl była nie do przyjęcia. Oni nie chcieli Chrystusa cierpiącego. Oni chcieli Chrystusa chwały. Oni, oni chcieli Chrystusa, który e, zwycięży Imperium Rzymskie i przywróci dobrobyt i chwałę Izraela. Nie mieli czasu na Mesjasza poddanego cierpieniu, ale pierwotni adresaci apostoła Piotra doskonale wiedzieli, że ich zbawienie właśnie przyszło przez cierpienie. Przez cierpienie ich Zbawiciela.
I do zgnębionych czytelników Piotra to przypomnienie było zachęceniem, ponieważ ich trudności, ich próby odzwierciedlały życie Mesjasza. Wam jest źle, pisze Piotr, przechodzicie próby, przechodzicie trudności, to wiedzcie, że jesteście w doborowym towarzystwie. Bo dokładnie takie życie przeszedł sam Chrystus. I tak samo te słowa możemy kierować do nas. Jest ci, jeśli jest ci ciężko w życiu, jeśli spotyka cię krzywda, jeśli spotyka cię niezrozumienie i odtrącenie, jeśli spotyka cię niesprawiedliwość, to twój Zbawiciel doskonale wie, jak się czujesz. I doskonale wie, jakiego ukojenia potrzebujesz, bo sam przez to przeszedł. Ale na tym nie kończy się zachęta Piotra. Popatrzmy na werset dwunasty, na początek. Zostało im objawione, że nie im samym, lecz wam to służyło. I to jest taki werset, który można na różne sposoby tłumaczyć, żeby spróbować oddać to, co autor miał na myśli. I tutaj przytaczam kilka różnych tłumaczeń. Brytyjkę, czyli tą warszawską, poznańską i tłumaczenie dosłowne. Zobaczmy. <clears throat> Ja akurat cytowałem z Biblii Ekumenicznej. Zostało im objawione, że nie im samym, lecz wam to służyło. Brytyjka mówi, im to zostało objawione, że nie sobie samym, lecz wam usługiwali. Poznańska. Zostało im objawione, że nie im, lecz raczej wam to służyło. I tłumaczenie bardziej dosłowne. Im to zostało objawione, że nie im samym, lecz wam służyły te sprawy. Co z tego wynika? Z tego wynika, że prorocy w swoich poszukiwaniach i badaniach tak naprawdę nie służyli ludziom im ówczesnym, ale nam. To, co przekazywali o Bożym planie zbawienia, tak naprawdę nie było adresowane do ludzi, wśród których byli i którzy tego nie przyjęli. Ale oni służyli nam. Te wszystkie cuda, te wielkie wydarzenia, o których wspominałem na wstępie i wiele, wiele innych z życia proroków Starego Testamentu, to wszystko wydarzyło się nie dla proroków, nie dla Izraela Starego Testamentu, ale dla nas. Jak to możliwe? Przypomnijmy sobie na przykład Eliasza. Jego życiowym marzeniem była duchowa odnowa Izraela. O niczym innym tak nie marzył. Niczego innego tak nie pragnął. Całe swoje życie dedykował temu, żeby doprowadzić, dzięki Bożej mocy i prowadzeniu, Izrael do odnowy, żeby odwrócili się od pogańskich bogów i wrócili do Boga, który ich wyprowadził, sformował, wyprowadził z niewoli, dał im Palestynę czy Kanaan, a oni wzgardzili i odwrócili się.
Pragnął tego z całego serca, z całej duszy, z całej siły. I gdy na górze Karmel Bóg zsyła ogień na jego ołtarz, później Eliasz rozprawia się z kapłanami Baala i Aszery, to był pewny, że właśnie rozpoczęła się duchowa odnowa Izraela. Już mógł widzieć to oczami swojej wyobraźni, jak ludzie padają na kolana, jak wyznają swoje grzechy, jak rozwalają wszystkie te posągi właśnie bóstw krwawych, brutalnych, obcych, pogańskich, demonicznych. Wszyscy wracają do świątyni, żeby oddawać chwałę Bogu, zmieniają swoje życie, jak ci w Niniwie, odwracają się całkowicie, że teraz zobaczyli to na swoje oczy, że Bóg jeden prawdziwy jest w Izraelu. I wszystko następnego dnia pryska. Kiedy królowa Jezebel sprowadza go na ziemię i mówi mu, za chwilę to ja cię tak zabiję, jak ty tych proroków. I wtedy Eliasz popada, jak pamiętamy, w zniechęcenie. Jakąś formę załamania i poczucia beznadziei. Dlaczego? Dlaczego po dniu triumfu, po dniu właśnie realizowania się na jego oczach wielkiego Bożego planu zbawienia, jakaś pogańska królowa mówi, yy, jutro zginiesz, i on się załamuje? Dlatego, ponieważ wyczekiwał, wypatrywał, szukał duchowej odnowy swojego narodu, a wszystko się posypało, także wołał do Boga, żeby ten odebrał mu życie. Mówi, Boże, zabierz mi życie, bo już nie chce mi się żyć. To już wręcz jakaś lekka depresja była. Ale taka bardzo często była zapłata za wierną służbę proroka. Niezrozumienie, odrzucenie, pobicie, śmierć. I gdy czytamy listę bohaterów wiary jedenastego rozdziału listu do Hebrajczyków, jakie były losy wielkich Bożych ludzi. I to podsumowanie, ludzie, których ta ziemia nie była godna. W ten sposób byli mordowani, przerzynani piłą, kamienowani, paleni. To taki właśnie był los proroka. Ponieważ oni nie służyli tak naprawdę ludziom sobie ówczesnym, jak czytamy, ale służyli innym czasom i innym ludziom. I nie potrafili zrozumieć Bożego planu zbawienia, tak jak my możemy go zrozumieć dzisiaj, a bardzo, ale to bardzo tego pragnęli. Eliasz widział oczami wyobraźni, jak to może się dziać. Jak ta iskra może zapalić duchowy płomień w Izraelu. Ale nie taki był Boży plan. Czy Eliasz kiedyś to zrozumiał? Za swojego życia na ziemi nie.
Ale pewnego dnia, jak pamiętamy z Ewangelii, Bóg wysłał go razem z Mojżeszem jeszcze raz na ziemię, na pewną górę, żeby wszystko wyjaśnił mu sam Zbawiciel i Mesjasz, Pan Jezus, tam na górze Przemienienia, gdy rozmawiali, jak czytamy, z Chrystusem o Jego odkupieńczej śmierci na krzyżu w Jerozolimie. Cała służba Eliasza, jego poszukiwania, jego próby zrozumienia, jak będzie wyglądało Boże zbawienie, było jego służbą dla nas. Wszystkie te cuda, niezwykłe wydarzenia Starego Testamentu były dla nas. Czy jesteście w stanie się tym zachwycić, że te wielkie plagi i cuda, to wszystko, co Bóg robi w Starym Testamencie, tak naprawdę służyło nam, naszemu pokrzepieniu, naszemu zbudowaniu. Że właśnie wtedy, kiedy my jesteśmy krzywdzeni, kiedy my jesteśmy potraktowani niesprawiedliwie, my wiemy, jaki jest Bóg. I On to wszystko przygotował dla nas. Czyż to nie jest zaskakujące i piękne? Ale to jeszcze nie koniec. Czytając dalej w wersecie dwunastym, im zostało objawione, że nie im samym, lecz wam służyło to, co teraz oznajmili wam ci, którzy głoszą dobrą nowinę mocą zesłanego z nieba Ducha Świętego. W te sprawy pragną mieć wgląd aniołowie. Jeśli pierwotnym adresatom nie wystarczyło to, co do tej pory przeczytaliśmy, żeby przestać, czy ja nie wiem, czy oni cudze chwalili, a swego nie znali, to bardziej adresuję do siebie i do nas. Jeśli nam jeszcze to by nie wystarczyło, żeby przestać chwalić cudze, jak innym jest dobrze, a mi biednemu zawsze wiatr w oczy, to Piotr robi krok dalej. Mówi, Bóg nie tylko wysłał proroków i ewangelistów, by jemu służyli, ale prawda o zbawieniu jest tak wielka, że zastępy anielskie wpatrują się zachwycone tym, co widzą w Bożym Kościele. Zastępy anielskie dzisiaj przypatrują się Bożemu Królestwu i są zachwycone i zdumione. Moglibyśmy zazdrościć Mojżeszowi osobistych spotkań z Bogiem, twarzą w twarz, tam na górze, w namiocie spotkań. Moglibyśmy zazdrościć tego, że mógł oglądać i rozpoczynać plagi w Egipcie, te wszystkie cuda, które miały miejsce podczas wędrówki przez czterdzieści lat po bezludnych terenach. Moglibyśmy zazdrościć Eliaszowi, Elizeuszowi, Danielowi, Ozeaszowi. No i jemu to może nie zazdrościlibyśmy, to ten, co miał się z prostytutką ożenić. Z Jonaszem też byśmy się raczej na życie nie zamienili, ale na przykład z Izajaszem, z Ezechielem i ich wizjami eschatologicznymi. Ale prawda jest taka, że to oni wszyscy chcieliby się zamienić z nami.
To oni wszyscy chcieliby zobaczyć tą rzeczywistość po drugiej stronie krzyża. Piękne i potężne rzeczy działy się y, punktowo w tej historii Starego Testamentu, ale działy się. Jak mówiłem, najwięcej czasów Mojżesza, później Eliasza. To były takie główne momenty, gdzie Bóg budował swój naród lub wzywał go do opamiętania. Ale prawda jest taka, że oni wszyscy zamieniliby się na życie z nami. Na ten czas, kiedy dopełniło się Boże zbawienie w Jezusie Chrystusie. Tak bardzo chcieli poznać Zbawiciela. Tak bardzo chcieli poznać tego zapowiadanego Mesjasza. Zobaczyć wypełnienie się wielkiego Bożego planu zbawienia. Ale to nie było dla nich. To nie miało się wydarzyć za czasów ich służby. Natomiast jest dla nas. Jest dla mnie i dla ciebie. Jutro jest poniedziałek. Wstaniesz rano do pracy albo do szkoły, codziennych obowiązków. I jak wstaniesz? Czy nucąc pod nosem smętną piosenkę, ale innym jest dobrze, ale inni mają fajnie, więcej zarabiają, mają lepszą pracę, pracują zdalnie, mogą sobie pozwolić na więcej. Czy wstaniesz jako Boża córka, jako Boży syn, gotowy do życia na Bożą chwałę? A zastępy anielskie będą się szturchały po skrzydłach, nie mogąc się nadziwić, że pomimo wielu smutków, wielu krzywd, wielu niesprawiedliwości, chorób, bólu i niespełnienia, które przeżywamy jako Boże dzieci, jesteśmy gotowi żyć Bogu na chwałę. Jesteśmy gotowi żyć, by kochać się nawzajem jako Boży Kościół i troszczyć się o ten świat, który jest wokół nas. I nie dlatego, że my mamy osobiście tą siłę, że Bóg dał nam takie charaktery albo wybrał takich, którzy mają silne charaktery, ale dlatego, że działa w nas Duch Święty. Tak jak działał w prorokach Starego Testamentu, jak działał w, od początku Nowego Testamentu. I to jest twój wybór i to jest mój wybór. Gdy zadzwoni budzik w poniedziałek rano, czy wstanę, cudze chwalicie, bo swego nie znacie? Czy wstanę z tym postanowieniem, ja chcę coraz lepiej znać to, co jest moje. Inni, jasne, są tacy, którzy mają więcej materialnie, są tacy, którzy mają więcej w talentach, są tacy, którzy mają więcej możliwości tego, tamtego i są tacy, którzy mają o wiele mniej. I dobrze wiemy, że mamy więcej niż osiemdziesiąt procent ludzi na całym świecie. Ale zawsze ta nasza ludzka natura mówi, że innym jest lepiej. Skończę studia i wyjadę, bo tam będę zarabiał pięć razy więcej.
To jest mój wybór, to jest twój wybór, ale z bardzo silną motywacją, jak wielkie jest Boże zbawienie. A Boża łaska jest nad nami każdego dnia i możemy ją poznawać każdego dnia. Możemy się nią cieszyć, w niej odpoczywać, w niej rozkwitać każdego dnia. W naszym Panu Jezusie, naszym Zbawcy. Amen.